Cześć Lwiątka, Agnieszka Sovilo z tej strony. Postawię dla Was runki na styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Natomiast pod filmikiem macie namiar na mnie, numer telefonu, na podstawie jego znajdziecie mnie na WhatsAppie. E, Agnieszka Sovilo i generalnie rzecz biorąc możecie się wtedy ze mną umówić na prywatne czytanie. A póki co wszystkiego najlepszego w nowym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Wiecie o tym. <laughs> I życzę Wam spełnienia wszelkich marzeń i postawienia sobie fajnych, nowych, realnych celów, takich, które pozwolą Wam oderwać głowę troszeczkę od różnych innych rzeczy. Postawienie na siebie, nie kosztem innych. Z innymi pójście do przodu będzie chyba najlepszym pomysłem w tej chwili, w tej dobie, kiedy jest Saturn i Jowisz w mm, naturalnej opozycji, e, do Was. To jest taka nauka dla lwa, e, który lubi błyszczeć, lubi być indywidualistą, lubi być królem we wszystkim i taką jednostką przewodzącą, żeby się nauczyć troszeczkę bardziej inaczej. Nawet nie nauczyć, bo lwy to mają, ale żeby chętniej współpracować z innymi. Dobra, kończę już moje przemówienie <laughs> i patrzę sobie, co tam na styczeń. Wiecie, że to są, e, ogólne takie, em, spojrzenia w runy, więc zobaczymy, jaką grupę, jaką grupę wyłowię. E, grupę, która na pewno, e, finansowo tutaj jest, e, zaznaczona i finanse będą najważniejsze, e, w tym okresie, w tym czasie. Natomiast bardzo ważna rzecz, te, które długotrwale nie mają pracy bądź... Bo to jest w ogóle taka, taki układ nudy. Wszystko już było, wszystko już się przejadło, wszystko, właściwie to nic nowego się nie wydarzy. Ewentualnie energetyka, która, e, toczy lwa, e, właściwie to jest rutyna, monotonia i tak dalej, i tak dalej. W, w, gdzieś daleko, daleko, daleko za Hagalą jest, e, tak zwane mm, porwanie, mm, takie, takie twórcze, artystyczne, takie, takie, że po prostu lew wie, że żyje gdzieś daleko, daleko, daleko. Jak nie, jak nie za wrześniem, to jeszcze w lecie jest. I, i dobrze by było, żeby, żeby lew wrócił do tego, e, wyzwolił w sobie tą energię. Jest strasznie mało ognia w tych, e, w tym, w tym roku, co był i, i w tym, co będzie, i dlatego możemy... O, ale dlaczego takie rzeczy ja tutaj widzę? Co tu się dzieje z lwem? O co tutaj chodzi? Dlaczego są takie wewnętrzne spięcia, napięcia i w ogóle takie, a ja mam to w dupie, już nie mam siły do niego albo do niej. Ja, ja no, nie, po jakiemu mam mówić do niego? Po chińsku, po japońsku, po niemiecku? E, e, w, w jakim języku, żeby on zrozumiał mnie w ogóle, ten mój partner? Dlaczego takie ja mam tutaj rzeczy? No nie podoba mi się to w ogóle, no. Wiecie o tym?
I teraz tak, bardzo ważna rzecz, te wszystkie z lwów, które w tej chwili, e, że tak powiem, i to panie lwy, które podejrzewają swoich panów o e, jakichś tam innych, być może raków na przykład, o jakieś romanse, jakieś... Ja nie, wcale nie przeczę, że mogło się zdarzyć, no, a dlaczego nie, no. Ludzką rzeczą jest błądzić i tak samo poszukiwać. Kto szuka, ten znajdzie, a jak znajdzie, to później musi się zastanowić z tym, co znalazł, no, co zrobi. I teraz tak, karty pokazują, że no emocjonalnie, Boże, w domu, co tu się dzieje? To jest tak, albo lew siedzi i pije, albo lew generalnie rzecz biorąc ma już w dupie to, gdzie mieszka, co robi generalnie rzecz biorąc w tym miejscu, jak robi i tak dalej. Mam tutaj nostalgię, mam tutaj za, zapadnięcie się emocjonalne, <laughs> mam tutaj, Boże, co ja tutaj mam? A w samym środku zasmażki jest oczywiście Hagal. Przełom musi być i teraz już właśnie za tą Hagalę wychodzę i patrzę, co będzie. Ja was nie kłamię. Ja mam Lagos odwróconą Hagal i Naudis. Dzieciątka moje kochane, czas zmienić perspektywę. Nie wiem, jak jesteś w Nowym Jorku, jedź do Los Angeles. Jak jesteś, nie wiem, w Warszawie, jedź do Wrocławia. Jak jesteś, nie wiem, w Berlinie, jedź do Aachen. Mam to gdzieś, rusz dupę, zmień coś, zmień niebo nad sobą. Generalnie rzecz biorąc, a zmienisz być może też układy energetyczne, które tobą rządzą. No rządzą do dupy układy. Nie podobają mi się w ogóle. To nawet nie są układy do pupci. To są układy do dupy. Po prostu, krótko i tematycznie. Chodzi o energetykę. To jest pierwsza i podstawowa rzecz. Dobrze, zobaczmy, co w pracy. No to ja nie wiem, jak ty to robisz. Ja jeszcze sobie do, dołożę pomocnych ludzi. No ja nie, nie, nie mam pojęcia, jak ty to robisz. Kochany, cały pikuś polega na jednej bardzo ważnej rzeczy. Układ na twoje zdrowie jest Hagali, więc pierwsza rzecz, wszystkie kości. Wszystkie w organizmie kości, które są, należy wziąć na, e, na tapetę. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, generalnie rzecz biorąc, wszystkie kości i wszelką wodę. Oczyszczenie wody e, nagłe, nagłe, czyli nie wiem, e, no moim zdaniem to możesz się podpiąć do jakiejś studni. E, zrobić sobie wenflon i generalnie rzecz biorąc przez cały styczeń e, sobie filtrować, że tak powiem, wodę w organizmie. To nie ma znaczenia, jak ty to zrobisz. Masz się zakumplować z wszelką ilością wody, która jest generalnie rzecz biorąc wprowadzana z zewnątrz i będzie przefiltrowywać, nie wiem, wysikiwać, nie wiem, co ty zrobisz, ale generalnie rzecz biorąc ma wyjść razem z wodą, nową wodą w organizmie. Mają wyjść wszystkie te emocje, które cię trawią. To jest nieporozumienie w ogóle sprawy Rodzinne. To tak jakbyś stał z tasakiem nad kimś i mówił, Boże, no nie wiem, czy jeszcze jedna głupota i po prostu urwę mu łeb tym tasakiem. Zrobię nie wiadomo co. Nie wolno w ten sposób. Chodzi o to, żeby oczyścić emocje. W związkach strach, cały czas strach, cały czas jakieś takie tętniące, to jest życie generalnie rzecz biorąc oparte na strachu. Albo na jakimś takim węszeniu, albo na jakimś takim, Boże, z kim ja jestem? Boże, przecież to nie o to chodziło. Przecież to nie to miało być moim przeznaczeniem. Przecież dlaczego on tylko chodzi do pracy, tylko chodzi do pracy, tylko chodzi do pracy. Boże, co ja mam z tego faceta? Albo z tej babki. Nieważne, to są jakieś czarne myśli, to jest jakaś czarna dupa wielka, która lwa napadła i lew się ma... Przepraszam najmocniej. Dobra, a jak ja Ci powiem, że przez większość Twojego czasu, generalnie rzecz biorąc w tym roku, dwa tysiące dwudziestym pierwszym, tego typu energie będzie, będą do Ciebie z zewnątrz przychodzić i czy Ci się to podoba, czy Ci się nie podoba, czy jesteś leniwy, czy jesteś najbardziej aktywny, czy jesteś twórczy, czy jesteś największym tempakiem, jeżeli chodzi o twórczość, będziesz musiał sobie z nimi poradzić, to co Ty zrobisz? Położysz się i będziesz płakał? Czy wykopiesz sobie dół, trumnę sobie zakupisz, położysz się w niej i będziesz czekał na to, aż będzie koniec? Masz naturalną opozycję, generalnie rzecz biorąc, od Saturna i od Jowisza w Wodniku. Czy mógłbyś przyjąć do wiadomości, że w tym roku, tak jak miały przesrane generalnie rzecz biorąc niektóre raki w tamtym roku, tak ty w tej chwili, lwie, będziesz musiał wykrzesać z siebie na różne sposoby, które będziesz zbierał te sposoby z otoczenia, obserwował, uczył się ich, czytał, em, oglądał, rozmawiał na temat ich. Nie będziesz negował, krytykował, nie będziesz e, w żaden sposób oceniał, tylko będziesz próbował nowych rzeczy na okoliczność wzmocnienia swojej energii, zmiany swojej energii, uaktywnienia siebie w tej dobrej energii. Jeżeli tak rok będzie musiał ci przejść, to co ty mi powiesz na ten temat? Że co? Że rok jest nie wart tego? Karty pokazują, że już odczuwasz być może to wszystko, co stoi w opozycji do ciebie. Spójrz, bo być może, że w twoim przypadku faktycznie, nie wiem, są nieraz takie lwy, które mają księżyc w lwie, słońce w lwie, nie wiem, na przykład Saturna w lwie i jeszcze będzie miał do tego Jowisza w lwie. Zobacz, gdzie masz usytuowane generalnie rzecz biorąc tę energię. Popatrz, bo jeżeli faktycznie masz w trygonie generalnie rzecz biorąc ognia Saturna, Jowisza i do tego twoje słoneczko jest w lwie, generalnie rzecz biorąc być może faktycznie coś, może na ciebie coś, wiadomo co, no, wodnik, tak a nie inaczej, może cię wkurzać, może cię obezwładniać, może ci y, stawiać te kłody pod nogi i tak dalej, ale po co on to będzie robił, jeżeli w ogóle jesteś taką jednostką? Może masz tylko słoneczko w, w lwie i tak odczuwasz to. Po co? Po to, żebyś się kształcił, po to, żebyś był autentyczny. Wodnik będzie cię uczył autentyczności, braku kłamstwa, bra- braku generalnie rzecz biorąc teatru, braku generalnie rzecz biorąc tego wszystkiego, co ma być owiane mm, w jakiś papierek emocji, które są nieuczciwe, które w ogóle nie są tymi emocjami, które ty masz, żebyś dobrze wypadł. Ty masz wejść w energię autentyczności. Może już odczuwasz tą energię. I mówisz, Boże, podciąć sobie coś tam, czy generalnie rzecz biorąc, nie wiem, wyjechać na Sri Lankę. No być może trzeba coś zrobić, żeby faktycznie ruszyć energię najbardziej. Natomiast bym powiedziała, bo tak, Hegalna stoi w samym środku i mówi tak, <laughs> właściwie to tak, może się przyczepić do rodziny, może się przyczepić albo do domu, w którym mieszkasz, może się przyczepić do związków, może się przyczepić do relacji z dziećmi, <laughs> może się przyczepić do umiejętności i wiedzy. Do wszystkiego się może przyczepić. Jedyna rzecz, do której się nie czepia, to na pewno do twojej kariery. Dlaczego? Dlatego, że ona będzie się rozwijała. Kiedy stanie, kiedy jest jakieś zagrożenie. Jeżeli nie będzie równoważnie dawania i brania, jeżeli faktycznie, czyli krótko i tematycznie, jeżeli lew nie nauczy się odpoczywać i pracować w tej samej proporcji. Proste to jest. Natomiast bardzo ważna rzecz, wszystko inne będzie szło ok. Jeżeli nie zrównoważysz energii względem spraw zawodowych, zarabiania pieniędzy, e, mm, to prosta rzecz jest, że mnie się tutaj pokazują kwestie może do października. Dobra, wiosna, pierwszy etap to jest wiosna, drugi etap to jest październik, gdzie po prostu się pożegnasz z, zwią- ze związkiem, z relacjami, które są dla ciebie ważne, stałe i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego? Dlatego, że nie będzie to zasilane. Później już od wiosny jakby nie ma czasu generalnie rzecz biorąc na to, żeby cokolwiek zasilić, bo e, no wzięło, żarło, żarło, żarło i, i padło. I padło, no po prostu przestało żreć. I tak to właśnie wygląda, czyli krótko i tematycznie albo ktoś się kimś zainteresuje, albo po prostu już wypalą się na tyle emocje i uczucia, że, że nie będzie o czym tutaj rozmawiać. Dzieci, dobrze by było mm, wziąć pod uwagę, jeżeli jesteś w jakiejś takiej sytuacji, w której musisz e, blokować dzieci. Laluś?
Tak patrzę, bo jakieś dziwne dźwięki właśnie tutaj wydaje. E, dobrze, jeżeli, jeżeli jesteś w jakiejś takiej sytuacji, że musisz blokować w tej chwili, albo jest zblokowany kontakt z dziećmi, jest w pewien sposób jakaś trudna sytuacja, brak możliwości porozumienia i tak dalej. Wydaje mi się, że mm, tak, misie są w lesie, ale ja to y, mówię w tym kontekście, że po prostu karty pokazują cztery tygodnie, gdzie nie ma najmniejszego sensu, albo inaczej, należy samemu sobie dać jako lw-, jako lew czas na to, żeby się nie zajmować tymi sprawami, żeby zająć się swoimi sprawami i zobaczyć troszeczkę głębiej, co się dzieje z tobą. To jest pierwsza i podstawowa rzecz. Druga rzecz. W międzyczasie tych czterech tygodni, bo patrzymy na, em, na styczeń, aczkolwiek ja bym powiedziała, że do kwietnia, czyli też na przestrzeni czterech tygodni, e, stycznia będą pewne rzeczy jakby się działy bez twojego udziału. Dobrze by było. I one się zadzieją tak, że twoje dzieci będą mogły zobaczyć, jak istotną jednostką jesteś w ich życiu, albo jak istotnym mm, jest to, żeby być w kontakcie z tobą, żeby zasie- być może zasięgać jednak radę, ewentualnie to, co było powiedziane, to, to co poradziłeś, to, o czym rozmawialiście, jak, jak sytuacje wyglądały, dopiero w ciągu czterech tygodni dojdą pierwsze takie mm, procenty tego, że kurwa, mogła, mógł mieć rację. Dopiero wasze dziecko do tego dochodzi. Natomiast jakby w ogóle esencja tego wszystkiego i sensowność tego, żeby w ogóle kontakt jakby mm, wyostrzyć, e, pogłębić, przejmować się tak bardzo, jak potrafisz to robić, lwie, jest dopiero około kwietnia. Więc to jest proces też uzdrawiania pewnych rzeczy z dziećmi. E, I mm, czy warto się zająć sobą? Tak, warto ratować wszelkie sprawy domowe, wszelkie sprawy e, związkowe, ale e, dzieciom dać święty spokój. Chyba że jesteś w trakcie akurat generalnie rzecz biorąc rozchodzenia się i, i faktycznie ktoś wyszedł z domu i dziecko ma bardzo duży problem e, tego typu. E, proponowałabym zamienić się w psychologa, nie oddawać dziecka w żadne szpony żadnej e, przebiegłej osoby, która może naprawdę namodzić e, na zasadzie generalnie rzecz biorąc takiego wkomponowywania w schematy, w grzebania w głowie, grzebania w przeszłości i tak dalej i tylko jeszcze więcej namieszać. Natomiast jest tutaj wskazanie na to, że ty, lwie, jako osoba, która jest bardzo mądra, bardzo, mm, bardzo empatyczna, świetne ma wyczucie pewnych spraw, jesteś w stanie pomóc swojej rodzinie, swojemu dziecku, sobie też z pewnymi rzeczami, jeżeli faktycznie będzie tutaj dochodziło do takiej rozmowy, wymiany, prawdziwej wymiany. Żeby to było możliwe, musisz nauczyć się słuchać. No. Jesteś bardzo bystry, natomiast cały pikuś polega na tym, że, że żeby tą bystrość było można wykorzystać, musisz słuchać.
Bardziej słuchać, aniżeli mówić. W sprawach finansowych jakieś zwroty długów od kobiety, generalnie rzecz biorąc, jakieś możliwości pomocy też od kobiety, być może propozycje jakieś wejścia w interes. Bardzo dużo wpływów w ogóle współpracy, jeżeli chodzi o kobiety. Jest to bardzo fajnie pokazane, natomiast... Mhm. Mhm. Hmm. A które z Was sobie tak wzięły za cel, że tak powiem, że w ciągu dwóch miesięcy, nie wiem, macie jakąś konkurencję, która generalnie rzecz biorąc, z którą no, rywalizacja się pokazuje i teraz, żeby było weselej. Mm, sympatyczną rzeczą jest to, że jesteście w stanie wyjść na swoje, robiąc swoje, pierwsza rzecz, i które z Was doszły do wniosku właśnie na zasadzie Hagali, że zostawię pewne rzeczy swojemu biegowi, niech jakby natura to rozstrzygnie generalnie rzecz biorąc, ale nastawienie jest ogromne. To mi się wydaje, że to te z lwów, które mają własne biznesy. Poczekajcie chwilkę, ja sobie podglądnę pewne rzeczy. <clears throat> Właściwie do, dołożę do tego, co tutaj widzę. Mhm. Uzdrowienie poprzez jakby wyłączenie w ogóle świadomości, bądź generalnie rzecz biorąc wyłączenie informacji, wyłączenie w ogóle patrzenia na pewne rzeczy, które, um, które są z zewnątrz i które was mają y, inaczej, rozpraszają, a powinniście faktycznie pójść swoim e, torem, swoimi sprawami, swoimi, e, że tak powiem, zagadnieniami, kompletnie twórczo, bez wpływów żadnych osób z zewnątrz. W ten sposób pokonujecie mi e, e, jakieś konkurencje, jakieś, nie wiem, zdobywacie e, możliwości nowe, być może awanse i tak dalej. Jeszcze jedna rzecz. Kochanie, w pewien sposób pokazują karty przeprowadzka, ewentualnie jakieś zmiany domu i to jest pokazane już z końcówką stycznia. Pamiętaj o jednej rzeczy, bardzo Cię proszę. Lwie, jeżeli takie rzeczy są niezbędne i faktycznie to jest tak, jedź za granicę gdzie chcesz, nie wiem, podróżuj, rób co chcesz i tak dalej, i tak dalej. Natomiast na stałe nie zmieniaj miejsca zamieszkania w okolicach końcówki, generalnie rzecz biorąc, stycznia do połowy nawet do trzeciego tygodnia lutego. Nie rób tego. Tu już karty pokazują, że pod koniec stycznia będziesz miał czegoś dosyć, będziesz chciał tego dokonać, natomiast to nie jest na to czas. Pamiętaj, że wchodzi Merkury w retrogradację. To jest Merkury w retrogradacji w Wodniku i do tego jeszcze w opozycji do twojego <laughs> znaku. To jest nieporozumienie. To będzie Jowisz, Saturn i do tego Merkury jeszcze w opozycji. Po co ci to? Nie rób tego. Będą zmuszały cię do tego sytuacje, ale co jest ciekawe, bądź sprytny i zawsze zadaj sobie pytanie, czy to jest dla mnie opłacalne, czy to jest dla mnie dobre. Bo wszystko inne, z wszystkim innym dasz sobie radę. Jeżeli pokonasz lenistwo, to jest pierwsza i podstawowa rzecz. Najważniejsza rzecz, znaleźć nowy cel, nowe generalnie rzecz biorąc inspiracje, nowe mm, pomysły wdrażać, ale kompletnie nie opierać się na tym, co ktoś już robi albo jak robi. Możesz być po prostu e, kimś wolnym od tego, krótko i tematycznie. Obronisz się we wszystkim. Bardzo fajnie wyglądają sprawy, e, przede wszystkim jeżeli chodzi o sprawy zawodowe. Jeżeli pójdziesz tym torem, na który jesteś nastawiony w tej chwili, bo jesteś i jest to pokazane generalnie rzecz biorąc. E, dla niektórych z Was jest informacja faktycznie, że mogą e, stracić... Nieraz trzeba wybrać, czy praca jakościowo jest doskonała i jest tym, co naprawdę lubimy, czy faktycznie związek i to, co nazywa się tworzeniem związku i, i ta rodzina, w którą weszliśmy, to jest to, czego chcemy. I czy to jest dla nas ważniejsze. Teraz będzie takie ustalenie przez lwa e, priorytetów, nazywanie rzeczy po imieniu. Jest konieczność autentycznego bycia, autentycznego, uważności, bycia obecnym w tym procesie, który się będzie odbywał właśnie przez styczeń. Pewne rzeczy trzeba będzie po prostu nazwać po imieniu. I trudno. Niektórych się nie da nazwać fajnie i niektóre będą bolały. Aha, jeżeli chodzi o y, wszelkie sprawy singlowskie i różne inne romanse, tego typu rzeczy, to wszystko pachnie powierzchownością. Wydaje mi się, że to nie jest nastawienie lwa na to, żeby generalnie rzecz biorąc teraz y, robić coś we dwójkę właśnie w taki sposób powierzchowny, jak pokazywały karty. Myślę, że jeżeli któryś z Was faktycznie będzie miał taką potrzebę, żeby poczuć się i ten ktoś naprzeciwko też będzie miał taką potrzebę i to będzie krótkotrwałe, ale to będzie wszystko nazwane właśnie uczciwie, wprost, generalnie rzecz biorąc, niekoloryzowane, nie będzie z jednej strony jednych oczekiwań, z drugiej strony zero oczekiwań, to wchodźcie w to jak najbardziej, dlaczego nie? Z takich rzeczy też się składa życie.
Wielowątkowo. Jeden ma do przerobienia to, drugi ma do przerobienia to. A trzeci w danym momencie nie ma nic do przerobienia, jest zwolniony na przykład <laughs> z różnych innych rzeczy. Także, kochani, i proszę ostrożnie na linii lew, wodnik, lew, bliźniak, lew, waga, dobrze? Będzie Was pchało do tego, żeby pewne rzeczy stawiać na ostrzu noża, żeby pewne rzeczy... Hmm. <clears throat> Linia lew, wodnik, jeżeli jesteście w takich układach, generalnie rzecz biorąc związkowych, może się wdzierać tutaj trzecia osoba. E, romansowość, różne inne rzeczy, e, czyli jakieś e, na dwa fronty granie. E, linia generalnie rzecz biorąc lew, bliźniak, mogą tu być separacje tego typu rzeczy, e, bardzo głupawe, nie, nie, niepotrzebne. Ewentualnie e, łagodniejszy czas, fajny taki, e, natomiast linia lew, waga generalnie rzecz biorąc, to jest taki albo dojazdowe spotkania w odległości, albo przeprowadzki. Ktoś od kogoś wychodzi. Fajnie, jeżeli ktoś z kimś wychodzi do nowego mieszkania. Buziaki Wam daję. Kochani, buziaki Wam daję. Trzymajcie się ciepło. Bardzo proszę, dbajcie o siebie i zadbajcie o kości. Wszelkiego rodzaju kości. Zęby, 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 zęby. Hagal tutaj przy Petrio, generalnie rzecz biorąc przy Sovilo. Po prostu wszelkie mikro, makroelementy, wszelkie witaminy. Przede wszystkim stawiajcie na witaminę C. Tak to jest generalnie rzecz biorąc zawarte i kości. Kości. Ale to może też być kwestia generalnie rzecz biorąc zejścia z tak napiętej sytuacji, jaką jest Hagal. Można od czasu do czasu powiedzieć, pierdolę, wychodzę z tego. Nie będę w tej energii. I wydaje mi się, że niektóre lwy w sposób dobry dla siebie, a nie niszczący całego ogółu tego, co stworzyły, są w stanie w styczniu dać sobie wolne od pewnych rzeczy. Tylko żeby to nie było wolne właśnie na zasadzie lenistwa, bo tam się lenistwo strasznie pojawiało, takie zmuszanie się do pewnych rzeczy, takie Boże, muszę, nie chcę, ale muszę. Rozumiecie, o co chodzi? Także nabrać troszeczkę energii, popracować nad energią, też pooczyszczać się troszeczkę, może nawet nie troszeczkę, a troszeczkę bardziej, <laughs> że tak powiem, i zrobić ze sobą porządki, żeby nabrać troszeczkę innych energii, troszeczkę innych jakości, powychodzić też na świeże powietrze, mieć, obcować z kim i z czym, co jest jakości naprawdę dobre, co jest uzupełniające, co jest takie odnawiające. No i inna dieta to już inna inszość. Nie będę Was zanudzać, buziaki Wam daję, pa. O proszę, jak Fifinek sobie leży grzecznie, miły taki. No. Boże, żebyśmy my się tak potrafili, no nie? Wyłączyć tak naprawdę na co dzień. Jak te koty, jak te psy. Buziaki, pa, trzymajcie się ciepło.